Hej, z tej strony AGAFI. Chciałam Wam powiedzieć, że w miniony piątek, dziewiątego października, minęły dokładnie dwa lata od momentu, kiedy uruchomiłam moją działalność gospodarczą. Chociaż bardzo się starałam, nie dałam rady już w piątek nagrać dla Was filmiku. Niestety miałam bardzo napięty dzień, a na weekend wyjeżdżałam. W związku z tym jestem dzisiaj. Wczoraj, przyznam szczerze, nagrałam dla Was filmik, ale się okazało, że miałam jakieś ustawienia złe w aparacie, przez co inaczej szedł obraz, inaczej szedł dźwięk. Teraz już sprawdziłam, na pewno będzie dobrze. I tak, dzisiaj przychodzę do Was z czymś, co nie jest nowością w mojej ofercie, natomiast jest to rzecz, która jest bardzo mocno powiązana ze mną i z moją działalnością. Nie będę nagrywać długiego filmiku, nie będę Was zamęczać, dlatego pokażę Wam teraz, o jakim przedmiocie mówię, a potem pokrótce o nim opowiem i wytłumaczę tą zależność między nim a mną. Przedstawiam Wam Unipega. Unipeg to jest przytulanka, zabawka sensoryczna, która jest przeznaczona dla dzieci tak naprawdę od pierwszego dnia życia aż po kilku latków. Bo przyznam szczerze, nawet jeśli osoby dorosłe kochają konie, jednorożce, pegazy i różne inne magiczne stwory, lubią ładne przedmioty, świetnie nada się to też również, żeby to sobie gdzieś położyć na kanapie, na łóżku, na półce. Od Was to już zależy. Zabawka sensoryczna, czyli taka, która składa się z różnych faktur, e, która ma różne swoje zadania i funkcje. Pierwszą sprawą jest grzywa, która została wykonana z materiałowych tasiemek. Jest ona dość mocno wszyta, więc nawet jeśli wasze dziecko będzie chciało za nią ciągnąć, nawet jeśli będzie chciało za nią trzymać i machać nią, nic nie powinno się złego wydarzyć. Oczywiście wiadomo, jak każdy materiał, ma on jakąś swoją wytrzymałość, ale na pewno nie stanie się to w ciągu najbliższych kilku dni czy tygodni po otrzymaniu jej. Kolejną rzeczą jest ogonek wykonany z muliny. Jest on spleciony w warkoczyk. Oczywiście ten warkoczyk możecie rozpleść, możecie zrobić z niego zwykły ogonek, możecie go uczesać jakąś inną fryzurkę, to już od Was zależy, a tak naprawdę bardziej od Waszych dzieci, co będą chciały z tą zabawką zrobić. Teraz skrzydełka. Skrzydełka, jak widzicie, są wykonane z polaru minki z kuleczkami, więc one tutaj w dotyku już są zupełnie inne i pewnie już słyszycie. Skrzydełka dodatkowo wypełnione są materiałem, który szeleści. Oba. Aby zaciekawić również słuch naszego dziecka.
Także świetnie się sprawdzi ta zabawka właśnie dla dzieci, które zaczynają już interesować się światem, które zaczynają słyszeć różne dźwięki, reagować na nie, które zwracają uwagę na kolory, na to, co wokół nich się dzieje. Ten Unipeg może oczywiście latać, można nim machać, czy to wy, czy to wasze dziecko, nie ma problemu. Możecie go zawiesić nad łóżeczkiem, nad wózkiem, jeżeli tylko macie taką ochotę, nie ma żadnego problemu. Wykonany jest oczywiście z polaru, minki. Zawsze używam materiałów, które są certyfikowane. Róg i wnętrze uszu wykonane jest z weluru, wypełniony jest kulką silikonową pierwszego gatunku. Zawsze pilnuję tego, aby materiały, z których wykonuję moje zabawki, moje artykuły dla dzieci, były najwyższej, najlepszej jakości. Ma to ogromne znaczenie i dla mnie, i dla Was. Jako rodzic, jako pedagog doskonale sobie zdaję sprawę z tego, w jakim świecie żyjemy, jak wiele dzieci ma problemy zdrowotne, alergie różnego rodzaju. Dlatego zwracam uwagę w szczególności właśnie na to, z czego wykonuję swoje zabawki i inne artykuły dziecięce. Teraz, dlaczego jest on tak bardzo powiązany ze mną i z moją działalnością? W logo mojej firmy, jeśli widzieliście, to wiecie, jeśli nie widzieliście, zapraszam, zachęcam do zobaczenia, jest jednorożec. Logo zostało stworzone również przeze mnie, sama je rysowałam. Nikt mi go nie wymyślał, to był mój pomysł od początku do końca razem z wykonaniem. Dlaczego? Dlatego, że kocham konie, kocham magię, kocham rzeczy, które wiążą się ze szczęściem i ze wszystkim, co ma z tym jakąś, jakieś powiązania, tak? Czyli radości nasze. Zawsze cieszę się tym, co jest, nie zamartwiam się tym, czego nie ma, tak? Czego mi brakuje. Staram się cieszyć każdym dniem, cieszyć się każdą chwilą. To też chcę przekazywać moim dzieciom i innym dzieciom, z którymi mam kontakt. Jednorożec i jego róg kojarzą się ze spełnianiem marzeń, tak jak jest to w mojej firmie, moje motto, że spełnianie dziecięcych marzeń to moja pasja, zgadza się to w stu procentach. Kolejna rzecz, zabawka sensoryczna. Dlaczego? Właśnie dlatego, że z wykształcenia jestem pedagogiem, terapeutą. Cały czas się szkolę, cały czas się doszkalam, robię nowe kursy.
I bardzo zależy mi na tym, aby tą wiedzę wykorzystać. I jeżeli teraz ja szyję te różne przedmioty, artykuły dziecięce, te poduszki, te kocyki, misie, pluszaki, przytulanki i inne różne rzeczy, zależy mi na tym, aby również przekazać to, co wiem. To moją... Przepraszam, dostałam wiadomość. <laughs> Zależy mi na tym, żeby przekazać to, co wiem, całe moje doświadczenie, całą moją wiedzę i stworzyć coś, co będzie przydatne dla Was, dla rodziców, ale także dla pedagogów, terapeutów i wszystkich innych osób, które mają styczność z dziećmi. Także myślę, że ta zabawka również sprawdzi się rewelacyjnie w przypadku osób, które mają kontakt z dziećmi, czy to w szkole, czy w przedszkolu, czy w poradniach. Zachęcam serdecznie do zapoznania się z moją ofertą. W mojej ofercie również są inne przedmioty i będą powstawały nowe przedmioty. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, że Was to zainteresuje. Zachęcę Was do zapoznania się bardziej z moją działalnością i że będziemy w coraz większym kontakcie. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mnie. Wiem, że to bardzo krótki filmik, ale przygotowuję coś innego dla Was. Mam nadzieję, że Was ym, to zaciekawi. I mam nadzieję, że uda mi się nagrać to już w niedługim czasie. Um, no i cóż, w podpisie macie moje y, dane kontaktowe, więc zachęcam, zapraszam i mam nadzieję do zobaczenia niedługo. Pa!